Zbijany.
Już się zbliża. Czysty ogień. Nie będzie przebacz. Nie będzie litości. To jest zbijany! Ludzie, ależ ja to lubię! <laughs> Rzucać piłką, nie dać się trafić, wszystko inne przechodzi.
Wszystko przechodzi, pan mówi?
Zero zasad, czyli tak jak lubię najbardziej. Mam nadzieję, że marzycie o czerwonych, okrągłych tatuażach na pupciach.
O, to brzmi odjazdowo. Musimy je mieć.
Pytanie, jeśli my potwory mamy grać z kosmitami w zbijanego, to gdzie jest piłka?
Co to? Odłożyłem trzy piłki, zanim was tu zawołałem. Gdzie są te...
Zaczynają podstępni!
Zbity!
Ej, tak nie można! Nie zaczęliśmy jeszcze!
Byliśmy bardzo skuteczni. Mam tu wykresy.
Wszystko przechodzi!
No i tak się nazywa ta gra. Ogniwo, Bob, doktor, wynocha!
Tatuaż na pupie!
Co? Cel nieważny? Jestem nieważnym celem? Jestem kapitanem drużyny! O nie! O! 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 Rany!
Nie bierz tego do siebie, Susan. Po prostu zbyliśmy najpierw prawdziwe talenty. Mądrego,
<laughs> To ja.
silnego
Znasz się na rzeczy.
i nieprzewidywalnego.
Zbity!
Twoja moc polega na tym, że rośniesz i jesteś łatwiejszym celem. To oczywiste, że jesteś na końcu.
Jestem na końcu.
A na końcu bierzemy do drużyny manekina.
Co? Ale on się nie uchyla!
Tak samo jak ty. <laughs>
Całą podstawówkę na przerwach wybierali mnie na końcu. I to mnie złościło.
Tak, wiesz, to fascynujące. Będziemy teraz rzucali piłką.
Wiesz, co zrobiłam z tą złością? Nauczyłam się grać w zbijanego!
Wow!
Oszustwo! To jest oszustwo!
Nikt tego nie widział.
Właśnie, że ja widziałem!
Opuściła salę. To na pewno wykroczenie.
Wszystko przechodzi!
A więc polowanie zbija! Wornikarn, chodź, musimy jej wlepić piekielnie bolesną piłkę.
Ja bym się nie napinał. Ona tam jest samiutka i nie ma piłki.
Śmiej się, purchawo. Burza się zbliża. 100% szans na zbijanego, a ty nawet nie masz parasola!
Sus, brzmi to dziwnie, kiedy gadasz do ściany.
Sorki!
I pomóc ci. Szpiegostwo, dezinformacja, wyzwiska.
O, ja ćwiczyłem wyzwiska! Ej, to szynka czy twoja twarz się? Nie, to pewnie tylko szynka.
Trzymacie tam szynkę? Oni tam trzymają szynkę.
Wyeliminowali nas wprawdzie, ale jesteśmy w twojej drużynie.
W tej chwili nie mam drużyny. Mam tylko misję. A to sprawa osobista.
Papa, Susan! Bądź ostrożna! Zostawimy ci szynkę!
Piłka w pogotowiu, Squib w pogotowiu. Tam idzie ognia!
Najszczersze przeprosiny.
Tak, tak, pomyliłem się. Tam idzie!
Niestety, obaj przepraszamy za ten błąd.
<laughs> Nic nie poradzę na to, że wszystkie kobiety Widzę ją!
O, Henry nie jest kobietą!
I dlatego nie uderzamy, dopóki nie potwierdzimy celu, Wornikarn. A? Wornikarn? Wornikarn!
Co jest? <laughs> Sorki, to jest zabawne.
Teraz już mam piłkę. Ha, ha, ha.
Bardzo ładnie, Susan.
Odpadł jeszcze trzech.
Nie ma dowodu na to, że to Susan. Może to był wypadek przy pracy. Z poważaniem, Susan. Serduszko, PS, teraz ty.
Wornikarn, zjeżdżaj!
Ha!
Ktoś tu się naraził damie.
Susan, posłuchaj, co ci powie Stabi. Ta piłka posmakuje twojego miękkiego ziemskiego brzucha.
Nie.
Co nie? Gada do ściany. Totalnie chore, co?
Ofiara jest ranna. Dobrze.
Ze storki gotuję barszcz.
A!
Stabi, odpadasz! <laughs> Uwielbiam zbijanego.
Idę po ciebie, Coverton, a dwie piłki idą ze mną.
Ojej, ciekawe kto ma znów wszystkie kuliste pociski. Łyso ci, Susan? Powtórka?
Chyba teraz przegrywasz.
Nie do przyjęcia. Nie pozwolę, by pokonała mnie jedna ludzka kobieta z prostacką gumową kulą. Alarm szatańskiego pomysłu.
Mów dalej.
Na pewno taki dziecięcy geniusz jak ty będzie umiał uzbroić te piłki. Hmm?
Brzmi niebezpiecznie.
A więc musimy po prostu przyznać, że Susan nas przechytrzyła.
Dobra, wchodzę w to. Powinniśmy zrobić test laboratoryjny, zanim ich użyjemy.
Nie ma czasu. Ona może być wszędzie.
Co jest?
A, Susan, widzę, że poznałaś naszą pierwszą zmodyfikowaną piłkę. To rakieta tropiąca ludzi, którą zwę Dzielny Łowca Susan. <laughs> O, patrz, a tu jest jej braciszek, szybki śmigacz.
Zwiększa prędkość po każdym odbiciu. Nawet ty w końcu nie dasz rady. Poddaję się? Zbity.
Ja nie biorę jeńców.
Squib, odpadasz! Świetny rzut, Susan.
Celuję, żeby bolało.
Czekaj, czekaj, Susan. Wciąż trzymasz mój najlepszy plan awaryjny. Nazwałem go Bum Bum Łap. Pa, pa. Jeśli rzucisz tę piłkę, eksplozja zniszczy wszystko w promieniu 50 kilometrów.
Coverton, ty maniaku!
Uspokój swoje antenki. Susan nie rzuci piłki. Nie ma wyjścia. Musi się poddać i ogłosić mnie zwycięzcą. Mam rację, Susan?
Bum!
Zaraz moment. Kiedy przeszliśmy z super szaleństwa do wariactwa?
Poddaję się, wygrałaś. Ta gra nie jest warta eksplozji.
Mówiłam już, ja nie biorę jeńców.
Kończymy grę, Gigantika. To był rozkaz.
I co jeszcze?
Przeklinam twój nadzwyczajny talent wzbijanego.
Susan, wiem, że pragniesz uleczyć traumę bycia na szarym końcu, ale czy uda ci się to zrobić?
Tak.
O, to super! A więc śmiało napieraj, siostro!
Zatrzymaj ją, tempo torbokleju!
I kto teraz jest na końcu? Trombo?
Coverton, odpadasz! Zwyciężyła drużyna potworów, ale głównie Susan.
Co? To niemożliwe! To było oko!
Wszystko przechodzi.
Sorki, Bob, potrzebowałam pożyczki. Wybaczysz?
Ty potworze! Czekaj, niechcący, znowu mieszam intonację. Jesteś potworem! Brawo, Susan!